Dzień dobry, kochani. Witam się z Wami serdecznie. Podejmuję trzecią próbę. Mam nadzieję tym razem już udaną. I wspólnie przejdziemy do medytacji. Jestem Justyna Marczak, trenerka rozwoju, wkrótce trenerka radykalnego wybaczenia. Uwolnienie serca, spokój, działanie w zgodzie ze sobą i potrzebami Twojego serca, odkrywanie wartości, praca z wewnętrznym dzieckiem, praca z przekonaniami. To część zagadnień, jakimi zajmuję się w swojej pracy jako trener rozwoju. Zapraszam Was serdecznie na sesje indywidualne. Kontakt Soul Space for You, przestrzeń duszy. Tutaj właśnie znajdziecie wszystkie informacje. Zapraszam Was teraz na medytację uwolnienie rany. Znajdź wygodne, komfortowe dla siebie miejsce. Upewnij się, że jest Ci całkowicie komfortowo, bezpiecznie, że czujesz się dobrze. Możesz leżeć. Połóż sobie jakąś poduchę pod kolana. Upewnij się, że głowa leży wygodnie. I zaczynamy. Weź kilka głębokich oddechów. Głęboki wdech i długi wydech. I jeszcze raz. Każdy wdech przez nos, a wydech ustami. Poczuj, jak oddech dostaje się przez nos i wypływa do Twojego brzucha i opuszcza Twoje ciało ustami. A z każdym wydechem wszystko, co ciąży, co zbędne, rozluźnia Twoje ciało.
Żyjemy w biegu, poranieni przez przeszłość, często w poczuciu winy. Od lat bądź w złości do innych, którzy nas zranili. Uleczenie naszych ran jest drogą do wolności. Jest aktem odwagi. Jest aktem uwolnienia swojego serca. Możesz powracać do swojej istoty w każdym momencie dzięki jednemu prostemu pytaniu. Jak się teraz czujesz? Jak się teraz czuję? Przyznaję, że czasem zaniedbuję relacje z samym sobą. Zdarza mi się nawet zapomnieć, kim naprawdę jestem. Teraz właśnie w tym momencie nadeszła pora, by ponownie, ponownie się ze sobą skontaktować, by odkryć to piękno, które jest we mnie. Przypomnę sobie o moim niewiarygodnym potencjale. Odzyskam moją moc, wrócę na drogę mojej duszy. Oddycham świadomie i otwieram się na uwolnienie mojej rany. Pośrodku mojej iskry istoty kryje się moja piękna dusza. Moja elektrownia energii, z której mogę czerpać ilekroć zechcę. Jednak moja rana trzyma mnie w świecie ofiar. Chcę dotrzeć do mojej duszy, choć nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale teraz, tu i teraz otwieram się na to uleczenie. Kiedy zauważam, że osądzam, oszukuję siebie lub chcę zmienić sytuację, a może coś bardzo mnie wkurzyło albo ktoś, wtedy robię cztery kroki. Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się w przestrzeni znanej tylko tobie.
Za moment wykonasz tutaj cztery kroki. Cztery kroki, które prowadzą Cię do Twojej świadomości teraźniejszości. Uwolnią Cię od iluzji. Byś mogła, mógł połączyć się z duchową prawdą. Bądź w tym uważna, uważny. Zaufaj swojej intuicji i rób krok tak, jak czujesz. Stoisz na ścieżce ku swojemu uzdrowieniu. I teraz robisz pierwszy krok. Zrób go teraz. Popatrz, co stworzyłaś, co stworzyłeś. Widzę teraz sytuację, która mnie denerwuje. Pozwalam sobie zobaczyć wszystko, co się wydarzyło. Zobacz to teraz. Zobacz tą sytuację. Przyglądnij się temu, co czujesz. Dostrzeż te uczucia w swoim ciele. Poczuj je teraz wyraźnie, właśnie teraz. Zobacz, gdzie one się pojawiają. Nazwij te uczucia. Nazwij te rany. Pozwól je sobie poczuć. Tu, w tym momencie masz przestrzeń, żeby w pełni to poczuć. Może to smutek? Może złość? Żal? Może zawód? Zdrada? Porzucenie? Może to odrzucenie? Nadużycie? Przekroczenie Twoich granic? Zranienie? Wykluczenie? Zobacz i w pełni je poczuj.
Właśnie teraz. Tu w tym momencie łączysz się teraz z tym, co naprawdę dzieje się w Twoim ciele i umyśle. Stań w prawdzie ze sobą. Ten krok przypomina Ci, że sam tworzysz swoją rzeczywistość. Teraz weź odpowiedzialność za siebie, ale rób to bez osądzania siebie. Nie karaj siebie i nie krytykuj. Po prostu zobacz tą sytuację. Zobacz, czy kiedyś już tak się nie czułaś, nie czułeś. Czy ktoś wcześniej nie sprawił, że tak się czułaś? Czy ta sytuacja się nie powtarza? Czy widzisz, co stworzyłaś, stworzyłeś? Przyglądnij się temu. Otwórz się teraz na kolejny krok. Zrób to intuicyjnie. Zrób teraz ten kolejny krok. Dostrzegam swoje osądy i kocham siebie za nie. Czy widzisz teraz, jakie osądy, interpretacje, przekonania masz względem tej sytuacji? Zobacz je. Pozwól sobie stanąć w prawdzie z samym sobą. To jest odwaga. Otwórz się na to.
Dostrzegam swoje przekonania. Może czuję się nie dość dobra, nie dość dobry, że nie zasługuję. Muszę zasłużyć na miłość. Nie jestem godna, nie jestem godny. Jestem brzydka, jestem brzydki. Może myślę, że zawsze mnie ktoś porzuci. Zawsze mnie ktoś zdradzi. Nie warto się starać i tak będzie źle. Do niczego się nie nadaje. Ludzie zawsze mnie opuszczają. Życie nie jest w porządku. Może tak właśnie często myślę. Nasze osądy są częścią nas samych. Gdy sobie to uświadamiamy, zmienia się energia w naszym ciele. Poczuj teraz tą energię. Teraz otwórz się na wykonanie trzeciego kroku. Zrób go teraz. Wybierz kierunek tak, jak czujesz intuicyjnie. Zobacz, gdzie cię kieruje intuicja. Jestem gotowa dostrzec doskonałość w tej sytuacji. Gotowość wyraża istotę każdego procesu wybaczenia. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale otwieram się na to. Moje wyższe ja stworzyło tą sytuację. Wystarczy, że otwieram się na to, że jest w tym wyższy plan. Dostrzegam, że przyciągnąłem do życia ludzi, którzy mnie denerwują właśnie po to, aby zapewnić nam to doświadczenie. To moje anioły uzdrawiające, które pokazują mi moje rany. Dostrzegam teraz, że to, czego nie lubię w innych, jest tym, czego w sobie nie znoszę, czemu zaprzeczam. Wyparłam to i dokonałam projekcji tych cech na innych.
Wyrażam gotowość, że te cechy odzwierciedlają coś o mnie, co wyparłem i stłumiłem, wyparłam i stłumiłam. Aby teraz pokochać i zaakceptować tą część we mnie, cokolwiek to jest. Uznaję, że jest to właściwy moment, aby podziękować za tę sytuację i że jest to możliwość uzdrowienia. Teraz robię czwarty krok. Wybieram moc spokoju. Odnajduję siłę spokoju tej sytuacji. Jestem w pełni obecna, obecny. Moje działanie jest klarowne, jestem w pełni świadoma swoich uczuć i gotowa, by wypełnić moje przeznaczenie. Jaka lekcja płynie z tego doświadczenia? Dziękuję za tą sytuację i możliwość uzdrowienia. Co zrobisz teraz? Jakie podejmiesz działanie? Proces uzdrowienia już się rozpoczął. Uzdrowieniu zawsze towarzyszy zmiana energii. Oddychaj świadomie i skoncentruj swoją uwagę na sercu. Poczuj, jak ci lekko. Dziękuję. Pięknie Wam dziękuję. Może tym razem nie zblokują wideo. Będziemy podejmować tyle prób, ile trzeba. Do usłyszenia.